Hejka kochani, witam serdecznie, jest czternasty odcinku z serii Pokoloruj ze mną. Więc tak, zaraz przejdziemy, przejdźmy, yy, zaraz przejdziemy do losowania. A jestem Rose i zapraszam serdecznie, tak jak mówiłam, do serii, do oglądania serii Pokoloruj ze mną. Pamiętajcie nadal w komentarzu napisać liczby od jeden do stu. Ok, przejdźmy do losowania.
No dobrze, to już wpisałam od jeden do stu, ehm, więc tak, <laughs> na razie będziemy tak losować, no chyba że napiszecie tak jak yy, mówię w komentarzu od jeden do stu, e, czy tutaj na YouTubie, czy w TikToku na komentarzu. To będzie brane pod uwagę i ta strona kolorowana. Ok, się wylosowała y, liczba sześćdziesiąt dwa i zobaczmy, co będzie na stronie sześćdziesiąt drugiej.
No dobrze, to szukamy stronę sześćdziesiątą drugą. Mam już sześćdziesiątą. Poczekajcie, bo jedną ręką jest, nie jest tak łatwo. O. Pyk. O. I nie była kolorowana sześćdziesiąta druga. I ja mam szczęście, znowu brązy. <laughs> Znowu brązy to będą. <laughs> No dobra. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Dobra, widzimy się, jak przygotuję pisaki. No dobrze, już przygotowałam pisaki. Łatwo nie było, bo nie mam zbyt dużo szarości i brązów. Ale i tak mam więcej um, brązów od szarości. I tak, standardowo sześćset jedenaście um, pisak. Niektóre pisaki um, odcienie możecie kojarzyć z poprzednich odcinków. siedemset pięćdziesiąt dziewięć, sześćset, siedemset siedemdziesiąt sześć, sześćset osiemdziesiąt, sześćset dwadzieścia, siedemset dziewięćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt, sześćset osiemdziesiąt dziewięć, sześćset osiemdziesiąt jeden i dziewiątka z serii Aqua. Gdzie prawdę mówiąc, myślę, czy zaraz nie zrobić w tym samym kolorze co um, siódemki. No ale dobra, przejdźmy do pracy. I tak jak w poprzednim odcinku zaczniemy od dwójeczek. Bym mogła zacząć od zera, ale jeszcze się zastanawiam odnośnie pisaka, jakiego użyć do zera, gdyż um, zero ma podobny odcień do siódemki. No dobra, ja już się zabieram do pracy. I też trójeczki będą.
I też czwóreczka. I pora na piąteczkę. No dobrze, dzień, gdzie zacznę sobie kontury robić, czyli jedynki malować. No i też będę kolorować szósteczki. Ok, i to będą siódemki, jednak to jest taki bardzo, bardzo, bardzo ciemny em, zielony. Więc te siódemeczki będziemy kolorować na taki bardzo ciemny, najciemniejszy jaki miałam, ym, zielony.
I też ósemki. Ale piękny rysunek. No i dobrze, i też będę kolorować dziewiątkę. No i dobrze, tak się prezentuje skończona kolorowanka. No nie powiem, się przyjemnie ją kolorowała, no ale dobór ciężki. Dobra, już będę kończyła ten odcinek, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć!